Witam serdecznie. Dzisiaj paczki. Jedna paczka od widza. Tu jest Sonoff. Za chwilkę to otworzę. Druga paczka ze sklepu internetowego. Tu jest grzałka do kolby. Nawet dokładnie Wam powiem, nie wiem, co jest w środku. Za chwilkę rozpakuję. Chyba nawet cała jest kolba i grzałka zapasowa. O to chodziło, żeby <clears throat> przesyłka była darmowa. A to jest wszystko do stacji lutowniczej WEB 937D. Taką stację używam, dobrze mi się na niej pracuje, ale ostatnio spaliła mi się grzałka, więc no, trzeba tą grzałkę wymienić. Tak wygląda. 24V. I taką grzałkę chyba zamówiłem. Za chwilkę zobaczę, czy to jest to, co zamówiłem. <clears throat> Także najpierw rozbieram grzałkę, znaczy rozbieram kolbę, wymieniam grzałkę, otwieram paczkę i później zabieram się za tego Sonoffa. No okej, podpiąłem nową lutownicę i tutaj widzę, że jest 907A, czyli to nie jest WEB, ale tutaj nigdy nie zastanawiałem się, co tu jest na kolbie, czy że to jest innego modelu, ale też wydaje się 907A, tylko już wiadomo wytarte. I tutaj wymienię w grzałkę. Dwie grzałki zamówiłem. Są cztery końcówki. Jedna para to jest czujnik temperatury, a tutaj druga para to jest drut oporowy. I powiem Wam, że cena bardzo Bardzo tanie to jest, jeśli chodzi o grzałki. Jedna grzałka 10 zł, czyli 20 zł te dwie grzałki. <clears throat> A kolba 29 zł, czyli gotowa kolba. Tylko ją sprawdzę. To Wam pokażę, że 270 mam akurat ustawione. Może za dużo. 250. I tutaj trochę dam pasty. No ale tak, widać, że już grzeje, także. I tu też trzeba dać cyny, by pocynować troszeczkę lub kalafonii. O. Także jest ok. Dobra, jeszcze cyna. Cyna dobrze jest, by ten grot pobielić. Ale jak widzicie, dałem kalafonii, ona dobrze nam razem z tą cyną pobieli ten grot. Będzie się dobrze lutować. Ok. Także dobra, to jest ta sprawa załatwiona z lutownicą. Już mam czym pracować. Tutaj wymienię za chwilkę grzałkę. Ale jeszcze Wam chcę pokazać, co przyszło w tej paczce i co będzie w następnym filmie, bo dzisiaj już nie zdążę. A, ok, Sonoff. Sonoff. Tak jak mówiłem, jeszcze takiego Sonoffa nie miałem. Czterokanałowy.
Fajnie wykonany, powiem Wam. Już mi się podoba. Na szynę TH zapinany, także do rozdzielni w sam raz. No świetna sprawa. Zasilanie albo 24 V, albo normalnie sieciowe zasilanie. Ładnie to wygląda. Ale jeszcze odkręcę. <clears throat> Zobaczę. Tylko muszę cieniutki sobie wziąć śrubokręt. Zobaczę, jak go zaprogramować, czyli czy ma jakieś końcówki, znaczy pola do programowania, czy trzeba szukać. O, niestety, zobaczcie, taki śrubokręt już się nie nadaje, jest głęboko, strasznie głęboko tu jest ten wkręt schowany. Trzeba wziąć inny śrubokręt. Ciekawa dosyć konstrukcja. I co my tu mamy? <clears throat> Przekaźniczki, są przekaźniczki. Tu jest zasilanie, to co powiedziałem. Tu wyjścia z tych przekaźników. Tu jest właśnie miejsce na programowanie. W tym, o, nie widzicie dokładnie. Tutaj w tym, na tej części płytki jest programowanie. I teraz jaki tu jest układ? PSFA. Powiem Wam tak, nie znam tego układu. Znaczy nie znam tego układu. Tu jest nadruk PSFA.
No nic, przyjrzę się temu w następnym filmie. Także nie przedłużam. <clears throat> Najpierw grzałka do wymiany, a później ten Sonoff i powiem Wam więcej w następnym filmie przy programowaniu. Muszę sobie ściągnąć cały schemat tego Sonoffa, ale wydaje się fajnie, ładnie zrobiony. Także dobra, do następnego razu. Pozdrawiam.